Cześć, siema, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Znowu potwieram sobie przesyłki od Was, czyli widzów. Niestety na razie nie otwieramy saszetek z kartami, nie otwieramy naklejek. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie się to zmieni. Dzisiaj dostaliśmy i otwieramy przesyłkę od Katarzyny. Zobaczymy, co będzie w środku. Oj, oj, oj. I co nam się tutaj wy-, wyłania? Mamy tutaj Franka Riberiego i mamy boskiego Cristiano Ronaldo. Yeah! Zobaczcie, jak on się cieszy. Świetny, dobry zawodnik, zawsze go będę cenił. Mamy liścik, zobaczymy, co jest w środku. <laughs> Barca Fan karty nam przesłał. E, pozdrawiam cię, Barca Fan. Jeżeli pamiętasz, wysłałem do ciebie wiadomość na P W pod nickiem Barca Fan karty. Wysyłam trochę kart w zamian za tą saszetki euro. Drogi Barca Fanie, niestety, tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, nie mam saszetek euro. Jeżeli chcesz, mogę ci przesłać karty euro lub jakieś inne saszetki. I nie proś o Champions League dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście, bo ich też nie mam niestety. <laughs> Także... Ee, no odezwij się do, do mnie. Zobaczymy, co się da zrobić. Tak jak mówię, euro niestety w saszetkach nie mam. Fajnie zapakowana przesyłka. E, zobaczmy, co jest w środku. Mamy tak. Champions League dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Mamy Champions League dwanaście trzynaście Update. No to może ten update od razu otworzymy. Głos mam piękny. I co mamy? Mamy checklistę. Mamy tutaj karty Fans. E, troszeczkę źle wspominam wersję update z tego względu, że było tam bardzo mało kart Fans i bardzo mało goalstopperów. E, bardzo mało też kart Star Player i Rising Star. Wszystko to się nakładało, narzucało na siebie, co powodowało, że no absurdalnie niektórych kart mieliśmy po pięćdziesiąt czy sto sztuk tego samego zawodnika. Fajne, niefajne. Mam nadzieję, że panini zastanowi się nad następnym wypuszczeniem wersji update. Zrobi to troszeczkę bardziej profesjonalnie. Mamy teraz Ekstraklasę dwanaście trzynaście. Zobaczmy, co tutaj zapakował Barca Fan. No, mamy reguły gry. Mamy tutaj Piecha z limitowanej edycji i Wukowicza. Mamy Sernasa, Gwiazdę. Mamy jeszcze Nowosielskiego z Bełchatowa.
Paweł Stano. Hricko na koniec. Mamy tutaj teraz euro. Jedną kartę z euro Barca Fan. No mógłbyś rzucić dwie, by było parzyście. <coughs> Ale mam go, przepraszam. I mamy tutaj Santi Cazorla z Hiszpanii. Rzucimy go na, na Hiszpanów na kartach. Nie wiem, nie wiem. Mam go na pewno bardzo mało. To teraz otwieram, otwieram Champions dziesięć jedenaście. Wow, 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 Panathinaikos. <laughs> e, Takie pytanie do was. Czy wiecie, kto grał, jaki Polak grał w, Pani, w Panathinaikosie? Kto zrobił tam furorę? Piszcie w komentarzach pod spodem. Jestem ciekaw, czy wiecie. E, nie no. Przecież jesteście wytrawnymi znawcami piłki, także na pewno wiecie. Bundesliga z tego roku. Świeciak, Huntelaar, Ciach. Barca Fan, świetne karty, dzięki, dzięki, jestem bardzo zadowolony. Champions e, z dziewięć dziesięć. Tutaj już jest parzyście, bo są dwie karty. Ach, świetnie zapakowane i mam z tym problemy niestety. E, tak jak pisałem, to znaczy tak jak mówiłem przed chwilą do ciebie, odezwij się do mnie na P W. Na pewno dojdziemy do porozumienia. Co tutaj mamy? Galamaza, George Galamas i Thompson, Kevin Thompson. Wow. Podejrzewam, że ich nie mam, bo nie kojarzę tych człowie- człowieków. <laughs> Tych ludzi. Jej. Champions League. Zeszłoroczna edycja i tutaj mamy Lukasa. Jak to fajnie się Łukasz zmieni w Lukasa, nie? Podolskiego. Ojeju. Mówcie mi, jak uciekają karty. Teraz jest lepiej. E, Via. Giggs. <laughs> Antonio Valencia, Ashley Young, Robin van Persie, Xabi Alonso, <laughs> haha, bohater naszego jednego z kolejnych filmów, Sergio Ramos, Silva, Draxler i tutaj Bayern. Arjen Robben. Znacie tego zawodnika? Ja znam. Ostatnio tam rozmawialiśmy z kolegami i zastanawialiśmy się, za co my lubimy Borussię. Czy za jej osiągnięcia, czy tylko za to, że grają tam Polacy, czyli Błaszczykowski, Lewandowski, Piszczek, hej. No właśnie, gdyby nie to, to podejrzewam, że większość z nas by kibicowało Bayernowi. Tak mi się przynajmniej wydaje. Piszcie też na dole, co o tym myślicie. E, krosik na koniec. Tutaj mamy coś jeszcze. Match Attax, Liga Angielska, Premiership, jedna karta. Wow.
Barca Fan. Świetnie zapakowałeś te karty. I tutaj mamy takie oto coś. Dobra. Lecimy Ekstraklasę z tego roku. Jest tego najwięcej, więc będzie co oglądać. I mamy tutaj herb logo klubu, to jest Górnik Zabrze. Mamy też od razu bramkarza od nich. Mamy limitkę, którą dawali do Bravo Sport. Wschodzącą gwiazdę Frankowskiego, Przemka Frankowskiego z Lechii. Sarki, Wisła, Murawski, Piast. Jankowski, Chorzów. Dobrze mi idzie. <laughs> Skończyło się. Ale zaczęło wiać. Surma, Łukasz Surma. <laughs> Ha, ha, ha. Ruch Chorzów. Zobaczcie, jakie piękne e, serduszko orkiestry. Pietruszka, no nie no, Przemek Pietruszka z Pogoni Szczecin. Kiedyś chciałem zrobić film i pytać was o to, komu kibicujecie z polskiej ligi, ale stwierdziłem, że nie będę tego robił, bo może być ostro, dlatego e, zarzuciłem ten temat. Kaczmarek. I na koniec zostawiliśmy sobie e, karty Champions e, trzynaście czternaście, e, karty od Barcy Fana. Mamy tutaj Xaviego. Mamy też e, transfer z Juventusu. Juventus to Pirlo przede wszystkim, nie? Mamy Martineza, Altintopa. Fajne karty, fajne karty bazowe. E, troszeczkę mm, pani narobiła nam kłopotu z tym, że trzeba je składać, tak jak wiecie, w dziewiątkę. Natomiast no, dzięki temu te karty są inne. Każda jest inna, każda wygląda inaczej. E, nie podoba w tej edycji mi się między innymi to, że zobaczcie, rogi strasznie szybko się niszczą, zadzierają. I tak jest z wszystkimi kartami tej edycji. Tak jak mówiłem, Topps niestety stara się bardziej. Panini, weźcie się do roboty. <laughs> Pewno mnie posłuchają. Schmelzer i Reina na koniec. Z Napoli. Pepe Reina. Dzięki Barca Fan za karty. Tak jak prosiłem cię, odezwij się do mnie. Na pewno dojdziemy do porozumienia. Dziękuję za oglądanie tego unboxingu. Zapraszam na kolejne. Mam nadzieję, że w końcu wystartujemy z kartami, bo trochę ściemniam. Jeszcze raz pozdrawiam Was. Szalony kolekcjoner, cześć.